Halo, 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 witam Was serdecznie, szczęść Boże, z tej strony ksiądz Paweł Michalewski, ksiądz na rowerze, a jesteście na kanale Ksiądz na rowerze i w najnowszym odcinku z cyklu Zakręcone Pytania. No, pogoda zrobiła się przecudna, złota polska jesień w pełni, dlatego cieszę się, że mogę to wykorzystać rowerowo i mogę również odcinek, nowy odcinek Zakręconych Pytań nagrać właśnie w czasie jazdy, a dokładnie w przerwie między jazdą, bo rower oparty o drzewo, ja stoję na środku drogi, drogi między Strzegowem a Gierowem, w tle za mną Gierów, patrzę się w kierunku Strzegowa, czyli moja parafia. Wracam z takiej troszeczkę dłuższej rundy i teraz, gdy do Was mówię, to widzę w odległości pewnej sarenki, które gdzieś tutaj przez pola przeskakują. Nawet nie próbuję nagrywać, bo na pewno nie dam rady, bo są dość daleko, ale takie tutaj mamy klimaty. Nasze wiejskie, piękne klimaty. No i właśnie taka pogoda, taka piękna jazda służy również przemyśleniom odnośnie wiary. I cieszę się, że trafiło się nowe zakręcone pytanie. Dlatego pozwólcie, że je teraz przeczytam. Szczęść Boże, mam pytanie odnośnie naszej modlitwy wyznania wiary. Chodzi mi o wers wierzę w ciała zmartwychwstanie. Jak to rozumieć? Kiedyś moja dusza wróci do rekonstrukcji mojego ciała obecnego? Jeśli tak, to do której jego wersji? piętnastoletniej, trzydziestoletniej, a może osiemdziesięcioletniej? I w ogóle po co? Pozdrawiam. I powiem szczerze, że to jest super pytanie. Dziękuję bardzo serdecznie za nie, ponieważ w wyznaniu wiary mówimy, że wierzymy w zmartwychwstanie umarłych, wierzymy w ciała zmartwychwstanie. No i właśnie, czy aby na pewno wierzymy, czy aby na pewno na to czekamy? Bo myślę, że każdy z nas mówi, że celem i wierzy to, że celem naszego życia jest zbawienie, jest odkupienie, jest niebo. I to niebo, to zbawienie, to odkupienie Pan Jezus wysłużył nam poprzez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Wtedy nastąpiło odkupienie człowieka. Dlaczego musiał to zrobić? No bo był grzech, grzech pierworodny, my go tak nazywamy, grzech Adama i Ewy, który zaburzył ten ideał, to do czego Pan Bóg nas stworzył. A Bóg stworzył człowieka z miłości, stworzył go do życia. Dlatego w nas jest takie wielkie pragnienie życia i śmierć zawsze będzie wiązała się z jakąś udręką, czymś dla nas totalnie nienaturalnym. Umieranie nie jest wpisane w naszą naturę, ono jest jej przeciwne. Zgodne z naszą naturą jest życie. No ale właśnie przychodzi grzech. Przychodzi sprzeniewierzenie się Panu Bogu i żeby człowiek nie żył wiecznie w tych grzechach, no Pan Bóg sprowadza śmierć. Mamy to w tym biblijnym obrazie drzewa życia, no bo jest drzewo poznania dobra i zła, z którego nie można było zjeść, ale z drzewa życia ludzie jedli, to znaczy, że mieli żyć wiecznie i Pan Bóg takimi nas stworzył do życia wiecznego. Natomiast grzech ma to do siebie, że karą za niego jest śmierć. I ta śmierć też można na nią się popatrzeć właśnie z tej perspektywy pewnej litości Pana Boga, żeby człowiek nie żył wiecznie w udręce grzechu, bo grzech jest czymś strasznym. No ale jest właśnie to. A jest ten grzech, jest, przychodzi śmierć i Pan Bóg już wtedy zapowiada, że przyjdzie potomek niewiasty, który zmiażdży głowę węża, który naprawi to, co zostało zniszczone przez Adama i Ewę. I dlatego na świat przychodzi Boży Syn Jezus Chrystus, który naprawia to, co Adam zniszczył. Święty Paweł później to pięknie opisze, mówi tak jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą odkupieni, będą ożywieni. I rzeczywiście Pan Jezus naprawia grzech Adama. On był nieposłuszny, Pan Jezus jest posłuszny. No i dzięki temu my jesteśmy zbawieni. My jesteśmy przez Boga wezwani w tym momencie do wiecznego szczęścia. No ale dalej jest obecna ta kara za grzech, czyli śmierć. I tak jak Pan Jezus, który urodził się bez winy co do grzechu pierworodnego, ale jako człowiek podlegał karze za śmierć, dlatego umarł. Ale co Jezus robi? Jezus zmartwychwstaje. To znaczy, że naprawia tę sytuację z raju, że już śmierć nad nim nie ma władzy. Bo to, że umarł, umarł za grzechy tylko raz, a że żyje, żyje dla Boga i będzie żył już wiecznie. On zmartwychwstaje. On naprawia to, co było zniszczone w raju. I gdy mówimy o tym, że Pan Jezus nas odkupił, to odkupił nas pod względem duchowym, ale również i cielesnym. I chodzi o to, że teraz trwamy w takim momencie troszeczkę zawieszenia. No bo dalej jest śmierć. Dalej ta śmierć nie zostaje ostatecznie pokonana, ona jeszcze ciągle króluje, bo to ostateczne pokonanie śmierci będzie związane z powtórnym przyjściem Pana Jezusa na świat i sądem ostatecznym, ale o tym za chwilę. Więc my jesteśmy zbawieni duchowo, nasza dusza jest zbawiona właśnie w momencie, kiedy umieramy. Dusza, w co głęboko wierzymy, czego pragniemy, idzie do nieba, ale to niebo nie jest takim stanem ostatecznym, w sensie takim, że tylko duchowo będziemy zbawieni, bo odkupieni zostaliśmy także i cieleśnie. Ale oczekujemy, oczekujemy czego? Powtórnego przyjścia Jezusa na świat, czyli paruzji. Niedługo będzie Adwent i będziemy o tym szerzej mówili. Natomiast przy powtórnym przyjściu Pana Jezusa na świat będzie zmartwychwstanie umarłych. I ci, którzy są w niebie, czyli już duchowo czerpią z tego odkupienia, już są zbawieni, zmartwychwstaną do życia wiecznego, do tego radości i przeżywania tej radości już nie tylko duchowo, ale także i cieleśnie. Natomiast ci, którzy są w piekle, zmartwychwstaną do potępienia wiecznego, do tej udręki piekła nie tylko duchowej, ale również i cielesnej. I my w to wierzymy, my tego oczekujemy, bo Chrystus zbawił całego człowieka. A człowiek to nie tylko dusza, człowiek to także i ciało. I Pan Jezus jest pierwszym spośród tych, co zmartwychwstali, i my także zmartwychwstaniemy, my tego oczekujemy, tego zbawienia, tego odkupienia w stu procentach, żeby na nowo było to, co Pan Bóg dla nas zaplanował, czyli to życie wieczne, już bez chorób, bez umierania, bez tego wszystkiego, co jest konsekwencją grzechu pierworodnego, do tego stanu sprzed grzechu. I tego oczekujemy. Wierzymy właśnie w to, że odzyskamy nasze ciała, że będziemy te szczęście przeżywali nie tylko duchowo, ale również i cieleśnie, bo ciało jest czymś dobrym. I my o tym bardzo często zapominamy i jest to też takim pokłosiem różnych herezji, które gdzieś na przestrzeni wieków pojawiały się. Między innymi była herezja manicheizmu, która mówiła, że wszystko to, co duchowe, to jest dobre, a co cielesne, to złe. To znaczy, że nasza dusza jest dobra, ale ciało jest złe i dusza musi się uwolnić z tego ciała, bo to ciało jest złe. No właśnie nie. Pan Bóg nas stworzył również i w sposób cielesny, dał nam ciało. I to jest coś niesamowicie pięknego, niesamowicie dobrego. No niestety właśnie konsekwencją grzechu jest to, że nasze ciała umierają, że obracają się w proch, z którego powstały, ale Pan Bóg chce nam to zwrócić. I tutaj dążymy do tego zmartwychwstania umarłych, do tego powtórnego przyjścia Pana Jezusa na świat. I tutaj, gdy ktoś jest zainteresowany tym tematem, no to odsyłam do Apokalipsy, do tej jedynej księgi prorockiej Nowego Testamentu, gdzie święty Jan to opisuje. Powtórne zakrólowanie baranka, że powstanie nowa ziemia, że nie będzie potrzeba słońca, bo tam Jezus Chrystus będzie słońcem, które będzie świeciło. Po prostu coś niesamowitego. Piękna wizja, ale właśnie wizja związana z cielesnością, z tym, że my odzyskamy nasze ciała. A po co? No właśnie po to, żeby w pełni kosztować tej Bożej miłości, żeby w pełni przeżywać tę Bożą miłość, nie tylko duchowo, ale i cieleśnie, bo do tego nas Pan Bóg stworzył. I to musimy zawsze pamiętać, że odzyskamy coś, co jest wielkim darem, coś, co stanowi o naszej istocie, bo człowiek to dusza i ciało. I dlatego jesteśmy odkupieni i duchowo, i cieleśnie. I Chrystus właśnie zmartwychwstał. I teraz rodzi się pytanie, to było również w tym zakręconym pytaniu obecne, no to jakie ciało odzyskam? No tego nie wiemy do końca. Natomiast możemy się patrzeć na tego, który już zmartwychwstał. Gdy Pan Jezus zmartwychwstaje, sięgamy do opisów ewangelijnych, to ludzie go nie rozpoznają.
Czyli to ciało jest całkiem inne, wymykające się ludzkim zmysłom, ale równocześnie cielesne. Pan Jezus, gdy spotyka się ze swoimi uczniami, On je z nimi posiłek. To znaczy pokazuje, duch nie byłby w stanie zjeść tego posiłku, ja jestem w stanie. Więc to jest ciało. Ciało, które już jest uwielbione, jest właśnie tym ciałem, byśmy powiedzieli, level o wiele wyższym, wynik-, wymykającym się temu, co my rozumiemy odnośnie fizyczności ciała. No bo Pan Jezus jest w kilku miejscach równocześnie, przemieszcza się bardzo szybko, wchodzi mimo drzwi zamkniętych, nie stanowią dla Niego żadnej y, przeszkody. I to jest właśnie to nasze rozumienie, jak to ciało będzie wyglądało. Natomiast co jest ciekawe, no Pan Jezus zachowuje ślady po męce, ale nie wszystkie, tylko właśnie te po gwoździach, te po włóczni, które gdzieś się pojawiły, a na ciele Jezusa po męce tych y, śladów było o wiele więcej. Więc niejako troszeczkę Pan Jezus sobie to ciało zmartwychwstałe ukształtował. I w końcu to zmartwychwstałe ciało wstępuje do nieba. I teraz no, różne są tutaj rozmyślania teologów na ten temat, które ciało odzyskamy. Czy to, które było w momencie, jak mieliśmy te piętnaście, trzydzieści czy osiemdziesiąt lat? Niektórzy mówią wtedy, kiedy było najbardziej święte, no ale co z tymi, którzy umierają jako małe dzieci albo jeszcze dzieci nienarodzone w łonach swoich mam? No to też są ludzie zbawieni, odkupieni przez Pana Jezusa, którzy mają dostąpić zmartwychwstania umarłych. Więc myślę sobie, że po prostu to ciało będzie ukształtowane przez nas, że to my zdecydujemy, jak będziemy chcieli, żeby ono wyglądało, ale będzie piękne, bo wtedy będzie takim pełnym obrazem i podobieństwem Pana Boga, a Bóg jest piękny, więc i te nasze ciała będą na pewno bardzo, bardzo piękne i będziemy z nich zadowoleni. Natomiast no, można tutaj dywagować, można rozmyślać na ten temat, ale czy to jest tak do końca istotne, jakie ciała odzyskamy, które ciała odzyskamy, z którego etapu naszego życia? No ważne to jest to, że będziemy to wieczne szczęście, te szczęście bez końca przeżywać nie tylko duchowo, ale także i cieleśnie, że będziemy w pełni odkupieni i duchowo, i cieleśnie, no bo takimi nas stworzył Pan Bóg. No jak idzie zauważyć, zmieniona troszeczkę sceneria, mamy kolejny dzień, jest wschód słońca i muszę to dograć, ponieważ się nie nagrało. Taka złośliwość rzeczy martwych. Myślałem, że końcówka filmu się nagrała, a się jednak okazało, że się nie nagrało, dlatego teraz postaram się tę końcóweczkę dla Was nagrać, no bo myślę, że warto gdzieś to wszystko podsumować. Więc jeszcze raz serdecznie dziękuję za to zakręcone pytanie. Mam nadzieję, że coś w tym materiale wyjaśniłem.
Wyjaśniłem to, że Pan Bóg stworzył nas jako całość, jako ciało i duszę. I jeśli nas odkupił, to odkupił i ciało, i duszę. Tylko na to odkupienie naszego ciała, czyli zmartwychwstanie, przemianę tego ciała z tego ciała poddanego niewoli śmierci na to ciało zmartwychwstałe, tak jak ciało Chrystusa, no musimy jeszcze chwilę poczekać. I wszyscy ci, którzy są w niebie, właśnie tego oczekują, żeby wieczność, żeby tą radość nieba przeżywać już nie tylko duchowo, ale i cieleśnie. I myślę, że warto do tego dążyć i to zmartwychwstanie ciała po prostu ma sens i jest potrzebne, żeby człowiek jako pełnia, jako całość, taki stworzony przez Pana Boga, przeżywał tę wielką radość nieba. I w tym momencie już po zmartwychwstaniu tej nowej ziemi, tego, co od samego początku Pan Bóg dla nas zaplanował. I myślę, że jest to naprawdę piękna perspektywa i warto się o nią postarać, dlatego tutaj na ziemi żyjmy tak, by do nieba się dostać, by odpowiedzieć na to Boże zaproszenie do nieba. A tak naprawdę jak te ciała będą do końca wyglądały, czy to jest aż tak ważne? Myślę, że nie. Najważniejsze jest to, że to będą ciała już w pełni podobne do Pana Boga, więc na pewno na sto procent bardzo piękne będziemy z nich zadowoleni. Dlatego chciejmy dążyć do tego zmartwychwstania umarłych, czekajmy na Niego i módlmy się o to, wyznawajmy wiarę, że w to wierzymy, żeby przeżywać wieczność duchowo i cieleśnie. Jeszcze raz dziękuję za to zakręcone pytanie i oczywiście komentarze są do Waszej dyspozycji, więc piszcie swoje kolejne zakręcone pytania, a ja postaram się w najbliższych odcinkach na nie odpowiedzieć. Trzymajcie się, dobrego dnia i do usłyszenia już niebawem.